Przeszkadzało nic. Czujemy, że mamy pośladki, uda na krześle, mocno sobie siedzimy, nogi są na podłodze i sobie spokojnie oddychamy. Taki oddech, jak my lubimy, czy płytki, czy krótki, tak żeby nie czuć się zmęczonym tą sytuacją, tylko spróbować jak najwięcej się wyluzować. Zamykamy sobie oczy, bo wtedy łatwiej jest wyobrazić sobie, więc jak dacie radę, zamknijcie oczy, nikt Was tutaj nie zabierze Wam nic, nie ukradnie nic. Zamykamy oczy, mamy dłonie przy nosie i z dłoni płynie nam zapach bergamotki, który tam nakropiliśmy. Bergamotka to jest taki olejek, który rozjaśnia nasze myśli, otula, przepędza ten kołowrotek myśli, który mamy. Kołowrotek myśli, co my jeszcze dzisiaj mamy do zrobienia, co posprzątać, co kupić, co zrobić. My tego nie musimy. Mamy bergamotkę, która nam te myśli przepędza, rozjaśnia. Mamy zapach przyjemny, cytrusowy. Wyobraźcie sobie, że on się łączy z ciepłymi krajami, skąd ta bergamotka pochodzi. I ten zapach nam rozjaśnia umysł, odświeża nas, wycisza kotłujące myśli i otula. Co to znaczy otulić zapachem? Więc teraz spod tych zamkniętych oczu wyobrażamy sobie, że jesteśmy na plaży, nad Bałtykiem. Wieje jak skurczybyk, zimno, mamy odkryte ramiona, a może sobie jesteś w stanie wyobrazić, że jesteś na jakiejś łące, gdzie mocno, mocno wieje i ten chłód, ten wiatr jest dokuczliwy. Mamy odkryte ramiona, jest nam chłodno.